Cześć wszystkim. jedenastego październik. Tak trochę chłodnawo, przed chwilą trochę padało. Jestem w lesie na grzybkach. Pojechałem pierwszy raz w taki las, dość daleko od domu, jakieś osiemdziesiąt kilometrów. Zbieram sobie grzybki, nie ma, same kapcie generalnie, młodych niewiele, ale słuchajcie, <laughs> nie, tyczkę widzę, znaczy widzę sieczunię. Patrzcie, czekajcie, gdzie ona jest. Eee. O, o to chyba to. Tak, tutaj, o. Idziemy ją weźmiemy. Widzę same końcówki. Nie wiem, co to jest za jedna. Ale, <laughs> ale i tak jestem taki podjarany i szczęśliwy. Zobaczcie. <laughs> O, jest, w całej okazałości. Nawet ładna. <laughs> Patrzcie. Ale zarośnięta. O, ole. <laughs> O, no niezły musiał być. Powiem wam, że niezły musiał być. Ole, jaka piękniutka tyczunia. Mm, trochę mchem orośnięta. Podejrzewam, że to jest naj, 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 najpewniej z zeszłego roku, albo i nawet starsza. Ale dwa i cztery dwu, dwunastaczek. Ale nie jest pogryziona. To jest super. O, widać, że jest stara. Ale kurczę. Patrzcie, jaki kabanek. Piękniasty. O kurka, na grzybkach. <laughs> Nie wierzę. Super, super. Oj, znowu widzę podgrzybeczka. No żeby ktoś nie mówił, że nie jestem na grzybkach. O, proszę. Jaki podgrzybeczek sobie rośnie. Zaraz sprawdzimy tutaj tą okolicę. Może druga gdzieś tu leży. Jak zgubił jedną, <laughs> połażę sobie. I tak łażę, i tak łażę. Jeszcze raz, na raziówkę. Oj, piękna tyczunia, piękna. Powyżej kilograma na bank. Zważę, to odpiszę. Na razie.